Ratunek w ostatniej chwili, co? Wygląda na to, że nie przeżyłbyś kolejnego dnia.
Bez przesady. Dawałem sobie radę. Jak mnie wyciągnęłaś?
Kaucja.
Miałaś tyle kasy?
Kto mówi, że ja?
Kto za mnie poręczył?
Langer.
Co, kurwa?
Poprosiłam o pomoc z siwowłosym, no wpłacił kaucję.
I co ty masz zrobić w zamian?
Nie twój interes.
No chyba jednak mój!
Bałam się, że cię zajebią.
Chyłka, nie prosiłem cię o to!
Ej, kolego! Grzeczniej, dobrze? Bo ktoś tu próbował ratować twoją dupę, co?
Przestań mnie traktować jak jakiegoś p***dolonego frajera! Poszłaś się dogadywać z Langerem i nawet ci kurwa nie przyszło do głowy, żeby zapytać mnie o zdanie.
Zabiliby cię tam!
Tak, a teraz powinnaś powiedzieć: jestem twoją patronką, musimy trzymać dystans, Kordian. No powiedz to, kurwa!
Czysto. No dzięki mega.
Bardzo mi się podobasz. Obrona! Łapujmy człowieku! Przyznajmy! O, o, kurwa! Chyłka! Chyłka! Matka! Mam sprawy! Eee.